Witajcie! Jak widzicie, jesteśmy właśnie na naszej wspaniałej, nowoczesnej hali Mosir. I to właśnie z tego miejsca chcielibyśmy się z Wami podzielić gorącymi wieściami. Zespół Pieśni i Tańca Rzeszowiacy imienia Janusza Mejzy właśnie tutaj wystąpi już za miesiąc, dwudziestego drugiego grudnia. Zapamiętajcie tę datę.
Rzeszowiacy wracają na halę. Ostatni raz byliśmy tutaj dwadzieścia dwa lata temu na starej Hangar Arenie. Słuchajcie, to będzie wydarzenie. dwudziestego drugiego grudnia, dwadzieścia dwa lata. To nie może się nie udać.
Będzie z przytupem! Będzie na wesoło!
Tu będziecie wchodzić.
Tutaj będziecie siedzieć.
Tu będziemy grać!
Tu będziemy tańczyć i śpiewać.
W koncercie wystąpią grupa reprezentacyjna, chór, balet oraz orkiestra, grupy dziecięce i młodzieżowe oraz seniorzy. Zanurz się z nami w piękno polskiego folkloru.
Rzeszowiacy wracają na halę? Widzę to.